Muszę się wam z czegoś zwierzyć. Jakiś czas temu obejrzałem Spider-Man Homecoming i pomyślałem sobie, jak super byłoby mieć takie pajęcze zdolności, jakie miał Peter Parker po tym, jak ugryzł go radioaktywny pająk. Też tak bym chciał. W końcu mógłbym ratować staruszki z opresji. W końcu nie musiałbym tyle stać w korkach, gdy na przykład jadę do sklepu. Byłoby naprawdę wspaniale. Jednak, jak się okazało w momencie, w którym zobaczyłem napisy końcowe, cały misterny plan w cholerę. Moje marzenia życia zawaliły się w ciągu sekundy, gdy zobaczyłem tę informację. To jest dzieło fikcji. Przedstawione postacie, wydarzenia i lokacje oraz zawarte w nich nazwy są zmyślone. Każde podobieństwo lub zbieżność z lokacjami, nazwami, danymi osobowymi lub historią danej osoby, produktu lub podmiotu jest całkowicie przypadkowe lub niezamierzone. Ale jak to? Czy to oznacza, że Spider-Man nie istnieje w naszym świecie? Co jeszcze? Może zaraz się okaże, że Święty Mikołaj również nie istnieje. Jednak okazuje się, że powód wprowadzenia tej informacji do napisów końcowych jest zupełnie inny. A taka informacja znajduje się w naprawdę każdych napisach końcowych w filmach, które powstawały przez ostatnie prawie dziewięćdziesiąt lat. Począwszy od filmów akcji, przygodowych, przez filmy fantasy. Znajdziecie je w napisach końcowych każdej produkcji z Agentem zero zero siedem, czy w serii filmów o Harrym Potterze, czy też w filmach Marvela, co jest zupełnie zrozumiałe, w końcu mamy do czynienia z ukazaniem fikcyjnych wydarzeń. Ale najciekawszy z tego jest fakt, iż informacja o tym, że przedstawione wydarzenia są fikcyjne, a wszystkie postaci są zmyślone, znajduje się również w filmach biograficznych. Cóż, w napisach końcowych takie wyjaśnienie jest zazwyczaj sprytnie ukryte, jednak najprawdopodobniej kojarzycie je z seriali detektywistycznych, gdzie jest przedstawione w ten sposób, by nie umknęło uwadze widza. Dlaczego zatem sentencja, która w skrócie brzmi wszelkie podobieństwo do zdarzeń i osób jest przypadkowe, pojawia się w tej czy w innej formie w naprawdę każdym dzisiejszym filmie? Skąd się wzięło i czemu ma tak naprawdę służyć? Chodzi oczywiście o kwestie prawne. Cóż, wszystko zaczęło się jakieś dziewięćdziesiąt lat temu, gdy była spora drama dotycząca filmu Rasputin. Produkcję możecie kojarzyć pod nazwą Ostatnia Cesarzowa, gdyż pod takim tytułem ukazał się w naszym kraju. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku za sprawą historii, która została tam umieszczona. Jasno ukazywała ona losy księżniczki Nataszy, która została zgwałcona przez rosyjskiego mistyka Rasputina. Postać wykreowana na potrzeby opowieści zbyt mocno przypominała księżniczkę Irinę Aleksandrowną z Rosji. Dlatego postanowiła ona osobiście pozwać Metro Goldwyn Mayer, czyli amerykańską wytwórnię filmową zajmującą się produkcją oraz dystrybucją tego filmu. Jak możecie się domyślić, historia ta nie skończyła się dobrze dla producenta filmu. Ława przysięgłych po dwukrotnym obejrzeniu tej produkcji orzekła, że film zniesławia księżniczkę. Produkcja filmu kosztowała milion dolarów, a zarobił on w trakcie emisji jeden przecinek cztery miliona. No właśnie, a na co wytwórnia wydała zarobione pieniądze?
Na spłatę porozumienia pozasądowego z rosyjską księżniczką oraz z jej mężem, którzy otrzymali od wytwórni jeden milion dolarów, czyli ekwiwalent dzisiejszych dziewiętnastu milionów dolarów. Oprócz tego dostali w ramach odszkodowania sto trzydzieści tysięcy dolarów od angielskiego sądu apelacyjnego, co w przeliczeniu na dzisiejszą wartość daje prawie dwa i pół miliona dolarów. I to nie są jedyne straty, bo oczywiście wytwórnia chciała uniknąć dalszych pozwów, w związku z czym film został wycofany z dystrybucji. Cóż, film budził kontrowersje również na tle fabularnym. Opowiadał z pozoru fikcyjną historię, jednak została ona umiejscowiona na tle wydarzeń historycznych, przedstawiających ostatnie lata rządów cesarza Mikołaja drugiego w Imperium Rosyjskim. Producenci Rasputina byli świadomi tego, że wydarzenia mogą być kontrowersyjne, dlatego właśnie zapobiegawczo umieścili ostrzeżenie na samym początku. Brzmiało ono w następujący sposób. Kilku bohaterów, którzy zostali przedstawieni, wciąż żyje. Reszta zginęła. Tylko że twórcy na własne życzenie wpadli jak śliwka w kompot, a samo ostrzeżenie mówiące o tym, że wydarzenia przedstawione w filmie miały miejsce, tylko ich bardziej pogrążyły. Podobno to właśnie sędzia podczas orzekania tej sprawy zasugerował wytwórni, że powinni byli poinformować widzów, iż wydarzenia nie miały nigdy miejsca, a historia oraz postacie przedstawione w filmie są fikcyjne. Cóż, tak się składa, że po kontrowersyjnym procesie sądowym, o którym było głośno na naprawdę całe Stany Zjednoczone, twórcy filmów zaczęli umieszczać odpowiednie ostrzeżenia na początku filmu lub na przykład w napisach końcowych. Gdy film ponownie trafił do dystrybucji, sceny przedstawiające Irinę zostały wycięte, jednak przedstawiona historia przez to mocno straciła na spójności. Co naprawdę istotne, przed tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim rokiem ostrzeżenia informujące o tym, że każde wydarzenie oraz wszelkie postacie w filmie są dziełem fikcji, nie pojawiały się. Jednak od tego czasu, nawet jeśli mamy do czynienia z całkiem fikcyjnymi wydarzeniami, tak w razie czego twórcy podają te informacje. I tak to miało miejsce choćby w Odysei Kosmicznej, czy we wszystkich częściach Gwiezdnych Wojen, mimo że ich umieszczenie wydaje się absurdalne, bowiem nie ukazują one wydarzeń, które miały miejsce kiedykolwiek w historii. No chyba że o czymś nie wiem. I możecie sobie zrobić nawet małe wyzwanie. W najbliższym czasie obejrzycie na pewno nie jeden film. Jeżeli dotrwacie już do napisów końcowych, możecie sobie je obejrzeć, czy na przykład poprzewijać i znaleźć tę informację. Gwarantuję Wam, że znajduje się ona w praktycznie każdym filmie. I co szczególnie istotne, w założeniu informacja o fikcyjnych wydarzeniach oraz postaciach zwalnia twórców filmu z odpowiedzialności karnej za zniesławienie danej osoby, czy też jej wizerunku. Jednak nie zawsze ona działa. I może być to właśnie jeden z tych powodów, przez który mamy tak mało filmów prezentujących aktualne wydarzenia. Pewnie nieraz zauważyliście, że nawet jeżeli pojawiają się aktualni politycy, najczęściej mają zmieniony wizerunek oraz nawet nazwisko.
Wszystko oczywiście w obawie przed ewentualnymi sporami sądowymi. A jeśli powstają filmy biograficzne na podstawie osób, które wciąż żyją, powstają najczęściej za ich zgodą. Czasem się również zdarza, że nawet jeżeli taka informacja będzie zawarta w napisach końcowych, a prezentowane wydarzenia w filmie będą zbyt podobne do tych, które miały miejsce naprawdę, informacja ta zostanie uznana za nieważną przy ewentualnym sporze sądowym. Dokładnie taka sytuacja miała miejsce w amerykańskim dramacie muzycznym The Idolmaker z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Fabuła opowiada historię producenta muzycznego Boba Maruzzi, który odkrył talent Fabiana Forte. Dla niezorientowanych, Fabian Forte to taki Justin Bieber czy inny Shawn Mendes z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Ja wiem, niektórzy mi nie wybaczą tego porównania, ale w każdym razie w czasach swojej młodości był on idolem nastolatek. Swoją drogą producenci filmu, jak to zawsze ma miejsce, zastrzegli sobie, że przedstawione wydarzenia oraz losy postaci są dziełem fikcji. Tylko był jeden mały problem. Nie zmienili oni imienia oraz nazwiska muzyka oraz danych innych osób, które były istotne w przedstawionej historii. The Idolmaker jasno pokazał, że Fabian nie zawdzięcza zdobycia sławy niezwykłym umiejętnościom śpiewania oraz ciężkiej pracy, a po prostu czystemu przypadkowi, wynikającemu z tego, że trafił na odpowiedniego menadżera, który chciał z niego zrobić gwiazdę. Jakby tego było mało, menadżer we własnej osobie brał udział w realizacji filmu, a więc wytłumaczenie o zbieżności nazwisk, które przecież pojawiło się w napisach końcowych, niestety nie było tym razem odpowiednią wymówką. Historia Fabiana została przedstawiona w złym świetle. Według muzyka film ukazał go jako zwykłego śpiewaka z łapanki, bez talentu i nieumiejącego kompletnie śpiewać. Było to powodem złożenia pozwu przeciwko producentom na kwotę sześćdziesięciu czterech milionów dolarów. Fabian nie otrzymał ostatecznie kwoty, której się domagał, aczkolwiek ostatecznie jego portfel zasiliło siedem i pół procent zysków wygenerowanych przez film. O tym, że wszelkie podobieństwo do osób czy zdarzeń jest przypadkowe, można informować w tradycyjny sposób, umieszczając odpowiedni suchy frazes na początku filmu, czy na przykład w napisach końcowych. Jednak czasem można poinformować widza o tym w nietuzinkowy sposób, a nawet zrobić z tego żart. Tak było choćby w South Parku, gdzie twórcy zdecydowali się na autoironię, na początku każdego odcinka informując widzów w następujący sposób. Wszystkie postacie i wydarzenia w tym show, nawet te oparte na historiach prawdziwych osób, są całkowicie fikcyjne, a wszystkie głosy celebrytów są personifikowane, chociaż słabo. Samych przykładów jest oczywiście dużo więcej. W amerykańskiej parodii You Nazi Spy z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ukazano, jak możecie się łatwo domyślić, historię Hitlera, Mussoliniego, Göringa, a także Goebbelsa, jednak pod zmienionymi na potrzeby filmu nazwiskami.
Zawarto tam niezwykle ciekawą informację. Wszelkie podobieństwo między postaciami w tej produkcji a jakimikolwiek żywymi osobami lub też martwymi jest cudem. Otóż to dopiero przypadek. Ja nie widzę żadnego podobieństwa, naprawdę. W kontynuacji tego filmu już w ogóle się nie patyczkowano. I tam możemy zobaczyć zdanie. Postacie w tym filmie są fikcyjne. Każdy, kto je przypomina, lepiej, żeby był martwy. Samo informowanie o przypadkowym podobieństwie do osób oraz zdarzeń czasami idzie też w całkowicie odwrotnym kierunku. W algiersko-francuskim filmie o tytule Z zawarto dość nietuzinkowe podejście do sprawy. Historia tam przedstawiona jest oparta na autentycznych wydarzeniach ukazujących dyktaturę wojskową w Grecji. Rządziła ona krajem w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siódmy do siedemdziesiąt cztery i zawarto tam informację. Jakiekolwiek podobieństwo do rzeczywistych wydarzeń, do osób żyjących lub martwych, nie jest wynikiem przypadku. Jest celowe. Co ciekawe, sama informacja o przypadkowym podobieństwie przedstawionych wydarzeń do tych rzeczywistych pojawia się również w filmach, w których twórcy robią co mogą, by historia była ukazana jak najbardziej autentycznie. Starają się oni do tego stopnia, że zatrudniają do produkcji przy filmie osobę, która przeżyła opowiadaną historię. Takie osoby czasem czuwają nad autentycznością przedstawionych wydarzeń. Film Wściekły Byk jest oparty na wspomnieniach Jake'a Lemota i pracował on we własnej osobie jako konsultant przy scenariuszu. Innym przykładem jest amerykański dramat wojenny pod tytułem Pluton, wyreżyserowany przez Olivera Stone'a, który napisał również scenariusz i opowiada on o jego własnych doświadczeniach z wojny w Wietnamie. Nawet tam znajdują się odpowiednie informacje o fikcyjności ukazanych wydarzeń i o przypadkowym użyciu nazwisk. Musimy pamiętać, że ostrzeżenie to jest umieszczane najczęściej, by uniknąć odpowiedzialności karnej i chronić twórców przed ewentualnym pozwem, a nie dlatego, by informować widzów o autentyczności przedstawionych wydarzeń. A skoro przy autentyczności jesteśmy, bardzo często przedstawione wydarzenia z pozoru mają tylko dużo wspólnego z historią, a tak naprawdę są mocno zmodyfikowane. W tych przypadkach oczywiście nie brakuje odpowiedniej informacji w napisach końcowych. Ostatnio pojawiło się niemałe zamieszanie dotyczące szczególnie popularnego serialu The Crown. Informacja dotycząca fikcyjności przedstawionych wydarzeń według brytyjskiego rządu jest zbyt subtelna i powinna być umieszczana przed każdym z odcinków. Słowa pochodzą bezpośrednio od ministra kultury, który uważa, iż należy wyraźnie zaznaczać, że serial jest dziełem fikcji, inspirowanym co prawda prawdziwymi wydarzeniami, ale nie jest w żadnym wypadku filmem dokumentalnym. W wywiadzie przeprowadzonym dla brytyjskich mediów powiedział, iż przez to, że takiej informacji nie ma w wyraźny sposób na początku każdego z odcinków, niektórzy widzowie wersję wydarzeń ukazaną w serialu Netflixa mogą wziąć za prawdziwą. A musimy pamiętać, że jest ona przede wszystkim wizją scenarzysty.
Cóż, kto wie, może za sprawą tego typu wypowiedzi twórcy coraz częściej będą w jawny sposób informować w swoich produkcjach o tym, że z pozoru biograficzne filmy są tak naprawdę dziełem fikcji, które tylko i wyłącznie opiera się na historycznych wydarzeniach. Ale z drugiej strony wprowadzenie takiego wymogu może również uderzać w filmy, w których twórcy dołożyli wszelkich starań, by ukazana historia w ich produkcji była jak najwierniejsza tej autentycznej. Możecie też dać znać, czy według Was informacja mówiąca widzom o tym, iż przedstawione wydarzenia w filmie są fikcyjne, powinny się znaleźć na początku każdego filmu z pozoru dokumentalnego, takiego jak na przykład The Crown. Ja sądzę, że na pewno nie zaszkodziłoby to w żadnym stopniu przedstawionej historii oraz samemu filmowi, a być może nawet spowodowałoby, że niektórzy widzowie chętnie zapoznaliby się z autentyczną historią, sięgając na przykład do różnych książek, by następnie móc ją porównać do tej, która jest przedstawiona w serialu. Dzięki za oglądanie, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, na razie, cześć!
Ła, cholera jasna. Chyba coś złamałem.